Białystok doszedł do miejsca, w którym bardzo trudny będzie dalszy rozwój bez lotniska, bez miejsca, do którego będą mogli przybyć inwestorzy, pracodawcy, bez miejsca, które stanie się takim zarzewiem wygenerowania nowych miejsc pracy, pojawienia się firm międzynarodowych, dla których brak lotniska niestety jest bardzo dużą przeszkodą. Dzisiaj ta szansa się pojawia. W dniu wczorajszym wydaliśmy decyzję mówiącą o usunięciu przeszkód lotniczych. Mówimy o drzewach i krzewach, bo tak, tak jest decyzji. piętnaście tysięcy sto trzydzieści jeden drzew. Powierzchnia to jest siedemdziesiąt, około siedemdziesięciu ośmiu hektarów. Z tym, że bardzo mocno podkreślam, to nie jest wycinka na tych siedemdziesięciu ośmiu hektarach wszystkiego, tylko precyzyjnie pojedynczo wskazanych drzew. Dokładnie te drzewa, które rosną powyżej strefy nalotu, one zostaną usunięte, wszystkie pozostałe drzewa tu zostaną. To będzie strefa, w której, tak jak powiedziałem, duża część drzew zostanie i mogą być tam wykorzystane, nie wiem, na różnego rodzaju nawet rozwiązania jakieś rekreacyjne. Ruch samolotów, który tu się pojawi, nie będzie, tak jak słyszeliśmy, ruchem non-stop.
Kilka miesięcy temu zostało zrobione badanie wśród mieszkańców dotyczące tego, jakie problemy w pierwszej kolejności powinno być rozwiązane w najbliższym dziesięcioleciu, bo przypomnę, że trwa, zaczęły się prace nad strategią miasta do dwa tysiące trzydziestego roku. Na pierwszym miejscu mieszkańcy Białegostoku wskazali dostęp, zwię-, poprawę dostępu do służby zdrowia, ale na drugim zwiększenie ilości miejsc pracy i rozwiązanie sprawy lotniska. Tak naprawdę dokończenie inwestycji w lotnisko. To jest trzecie miejsce wśród badanych mieszkańców. I te dwie rzeczy, ta druga i trzecia, mają bezpośredni ze sobą związek. Po to, żeby przedsiębiorcy mogli tworzyć nowe miejsca pracy, muszą mieć możliwość bardzo szybkiego dostępu do swoich partnerów gospodarczych. Pamiętajmy, że w większości też, większość zdecydowana naszych przedsiębiorstw potwierdza jedną rzecz. Rynek lokalny, rynek regionalny, rynek krajowy jest już zbyt mały, żeby mogli się rozwijać.
To lotnisko dzisiejsze i w perspektywie pobudzi to gospodarkę do działania. Będzie więcej inwestorów, będą stworzone nowe miejsca pracy. Wiele ludzi znajdzie zatrudnienie.
W momencie, kiedy były już projekty, firmy bardzo poważne pytały, jakie będą perspektywy rozwoju. Czyli w momencie, kiedy tu powstał program funkcjonalno-użytkowy, mieliśmy pytania dotyczące dalszego rozwoju. Już było wiadomo, że to lotnisko w takim kształcie będzie musiało być rozwijane. I to jest pierwszy etap. Najbliższa przyszłość tego lotniska będzie taka, że zainteresowanie czarterami konkretnymi, ponieważ jest tu absolutna nisza, jeżeli chodzi o transport, Będzie, będą transporty do dwudziestu do trzydziestu osób. Kiedy można zrobić przewóz? Wtedy, kiedy będzie bezpieczne podejście.
My przyjęliśmy być może trochę niestandardowy sposób działania, czyli nie wybudowaliśmy od razu lotniska e, bardzo dużego. Nie popełniliśmy błędu, które choćby popełnił Radom, gdzie powstało lotnisko bardzo duże. Okazuje się, że ono nie generuje takiego ruchu, jak tam założono, a generuje olbrzymie koszty. My wyszliśmy inną drogą. Zaczynamy od lotniska niewielkiego, lotniska, które ma za zadanie służyć temu ruchowi, że tak powiem, nie największemu, ale jeśli się okaże, że nasi mieszkańcy, nasi przedsiębiorcy, nasi pracodawcy, bo to jest bardzo ważne, jeśli wszyscy oni stwierdzą, pokażą nam, że e, potrzebujemy większego lotniska, e, takie możliwości będą. My chcemy nasze lotnisko dopasować do potrzeb mieszkańców, a nie popełnić tego błędu, który naprawdę został popełniony w wielkiej liczbie miast i w Polsce, i całej Europy.